Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Ja również wyrażam ogromne zadowolenie z atmosfery pracy na podkomisji. Niemniej jednak w tej chwili ubolewam, że pracowaliśmy tak szybko. Zadałam pytanie panu ministrowi na temat klasyfikacji zawodów i podstaw programowych. Czy są dostosowane do cyklu kształcenia w szkołach zawodowych trzyletnich, zakładając, że w pierwszej klasie jest realizowana podstawa kształcenia ogólnego, ta połączona z gimnazjum, i otrzymałam zapewnienie, że tak, więc sprawdziłam podstawy programowe kształcenia zawodowego i proszę Państwa, mamy taką sytuację, no niestety. Utrzymano liczbę godzin dla dawnych szkół dwuletnich zawodowych, tam gdzie są pojedyncze kwalifikacje. Dla przykładu powiem, kominiarz się uczy 700 godzin, zegarmistrz 700 i zmniejszono liczbę godzin dla zawodów, gdzie są dwie lub trzy kwalifikacje o kilkaset godzin. I w związku z tym naprawdę należy dzisiaj stwierdzić, że minęły się dwie reformy. Reforma, która dotyczyła podstawy programowej kształcenia ogólnego i reforma kształcenia zawodowego. Zdecydowanie, jeżeli chodzi o kształcenie zawodowe, jest mniejsza liczba godzin, te same wymagania, ta sama podstawa programowa.
Proszę kończyć, pani poseł.
Panie ministrze, czy to się nie odbije na poziomie egzaminów zawodowych uczniów klas zasadniczych zawodowych? Dziękuję.
Dziękuję, pani poseł. Pan poseł Lech Sprawka, Prawo i Sprawiedliwość.
Panie Marszałku, Panie.